Witajcie. Czy nie odnosicie czasami wrażenia, patrząc na ten świat wokół nas, że panuje tutaj wielki bałagan, skażenie, niegodziwość, zepsucie i pośród tego wszystkiego jest człowiek? To przypomina mi historię, którą mój znajomy opowiedział mi kiedyś, gdy był w domu, w swoim biurze pracując. Nagle usłyszał z kuchni potężny huk. Tak jakby wywrotka wysypywała cały swój ładunek szkła. Pobiegł do tej kuchni i jego oczom ukazał się taki obraz. Jego kilkunastoletnia córka stała na środku tej kuchni, a wokół niej niemalże jakby morze szkła. Z jej nogi leje się krew i otoczona jest rozbitymi kawałkami ostrego szkła. Okazało się, że sięgała po coś do szafki i uwiesiła się na tej szafce i ona spadła i wszystko, co w niej było, rozbiło się na tej podłodze i ona stała pośród tego wszystkiego. I czy myślicie, że ten ojciec popatrzył na nią, pokiwał palcem i powiedział: nie mogę uwierzyć, że to zrobiłaś. Jak mogłaś? Radź sobie teraz sama, sama z tym bałaganem, który uczyniłaś. Trudno. Trzeba, wykrwaw się. Sama jesteś sobie winna. Nie, oczywiście, że nie. Ale co ciekawe, gdy tak o tym myślę, to widzę, że niektórzy ludzie myślą, że Bóg w ten sposób postępuje z ludźmi. Widząc bałagan, w, jaki, w jakim są, jaki bałagan uczynili w swoim życiu, patrzy na nich, kiwa palcem i mówi: jak mogłeś? Radź sobie teraz sam. Trudno, trzeba, wykrwaw się, trudno. Trzeba było tego nie robić. Ale wiesz, gdybym ci powiedział, że ten ojciec w ten sposób zrobił w stosunku do córki, to mi nie uwierzylibyście. Ale z drugiej strony czasami myślimy, że Bóg tak robi, czyli Bóg ma mniej współczucia niż człowiek? Oczywiście, że nie. Ten ojciec wziął tą córkę, bardzo ostrożnie, powoli szedł w kapciach do niej, zbliżył się, wziął ją na swoje ramiona, zaniósł do bezpiecznego miejsca, tam obmył jej rany, opatrzył, bo ją kochał. Wiesz co? Bóg jest taki sam. Bóg widzi nas bezradnych w tym morzu szkła. I gdy wołamy do Niego: pomóż, potrzebuję Twojej pomocy, ratunku. Zobacz, co narozrabiałem. Zobacz, jaki bałagan stworzyłem w swoim życiu. To On wkracza.
Nie stoi i nie patrzy, ale wkracza. On posłał swojego Syna na świat, aby rozprawił się z problemem grzechu, który oddzielał nas od Boga. Jezus Chrystus przyszedł i oddał swoje życie za nas, przelał swoją świętą krew, abyśmy my mogli doświadczyć tego, czym jest to nowe życie, w którym opatrzone są nasze rany, gdzie możemy bezpiecznie stąpać krok za krokiem. I przez wiarę możemy to przyjąć. Ja wiem, że czasami może być trudno, gdy widzimy ten bałagan, który zrobiliśmy, jest nam głupio, jest nam źle, bo wiemy, jak bardzo zawiedliśmy. Ale tak naprawdę nie mamy innego wyjścia, bo gdziekolwiek zrobimy krok, to jest rana, jest szkło, w które wbija nam się w stopy. I tylko jedyne, co możemy zrobić, to zawołać do Niego i powiedzieć: Boże, pomóż, ratuj. I On wyciąga swoją dłoń. On bierze tak jak tą owcę, która się zagubiła i bierze na swoje ramiona i niesie w bezpieczne miejsce. Czasami aż tak trudno jest uwierzyć, jak, Boże, Ty możesz kochać mnie po tym wszystkim, co ja zrobiłem. Nie rozumiem tego. Ale wiesz, przez wiarę przyjmij to, że tak jest, że On Ciebie kocha. Miłością aż do końca. Po prostu przyjdź do Niego i powiedz: Boże, potrzebuję Ciebie. Nie potrafię sobie poradzić z tym wszystkim, co wokół mnie. Ten bałagan przerasta moje możliwości. Już nie chcę więcej się ranić w swoim życiu. Boże, pomóż mi. Dlatego, tak jak Psalm trzydziesty siódmy, werset siódmy mówi, zaufaj Mu i wołaj do Niego, bo On tam powiedział: zdaj się w milczeniu na Pana i złóż w Nim nadzieję. Do tego zachęcam Ciebie i siebie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.